Pierwsze zawodowe zespoły komediantów składały się wyłącznie z mężczyzn. Odgrywali oni role zarówno męskie, jak i kobiece. Młode dziewczęta, młode zakochane odgrywane były przez młodych chłopców, a stare służące przez mężczyzn w maskach. Ale zaledwie dwadzieścia lat po pierwszym komedianckim kontrakcie na scenie pojawiły się kobiety aktorki. Była to z pewnością najważniejsza nowość w teatrze europejskim. O kobietach w komedii dell'arte już za chwilę. Zapraszam. Pojawienie się na scenie kobiet aktorek przyniosło ze sobą bardzo poważne konsekwencje. Zarówno w budowie samej komedii, jak i w odbiorze komedii. W budowie, ponieważ jeżeli mieliśmy do tej pory samych mężczyzn, role kobiece, postacie kobiece były ograniczone. W momencie, kiedy pojawiła się na scenie piękna kobieta, która potrafiła tańczyć, śpiewać, deklamować i mówić przekonująco o miłości, nagle postacie kobiece zyskały na znaczeniu. Wiemy też, że między pierwszymi aktorkami e, odbywały się nawet e, pewnego rodzaju e, zawody. Publiczność w mieście, kiedy zdarzało się, że przyjeżdżały do miasta dwa zespoły komediantów, mogła oglądać i porównywać właśnie aktorki w rolach kobiecych i one prześcigały się w swoich umiejętnościach zarówno tanecznych, muzycznych, jak i aktorskich. Wraz z pojawieniem się kobiet aktorek na scenie, komedia dell'arte stała się też bardziej wyrafinowana i mniej rubaszna. Po prostu kobiety nie chciały ryzykować swojej opinii. Bo i tak właśnie ten odbiór komedii bardzo się zmienił. Kobiety na scenie, nie zakrywające swoich twarzy, piękne i często czarujące i tak zniewalające swoim urokiem, że nawet jedną z nich taki właśnie zalotnik, e, widz potrafił po odrzuceniu zalotów otruć, wzbudzały bardzo dużo emocji u publiczności. Wiemy, że kiedy zespół teatralny gościł w mieście, notariusze a nie pracowali. Byli wszyscy w teatrze na komedii.
Kiedy pojawiły się kobiety, nie chciały nosić masek, chciały grać postacie niezamaskowane. Odpowiedzią męską na taką postać niezamaskowaną kobiecą był służący pewnej amantki, drugiej amantki signory, Pedrolino. Nie miał on zakrytej twarzy. Do tej pory wszyscy służący mieli maski. Ten nie. Mówimy, że Pedrolino to odpowiedź męska na pojawienie się kobiet na scenie. Komedia dell'arte była w pewien sposób odbiciem tego, co działo się na co dzień wśród ludzi, w społeczeństwie, w mieście. Bo komedia opowiadała głównie o tym, co dzieje się w takim mieszczańskim życiu. I w tamtych czasach e, życie publiczne było zdominowane przez mężczyzn. Dlatego postaci kobiece były ograniczone. Ale dzisiaj mamy coraz więcej żeńskich odpowiedników męskich postaci. Na przykład Pantalon, chciwy kupiec wenecki, i Pantalona, też stara kobieta, chciwa, być może wdowa po kupcu, a może sama taka, która przejęła e, interes swojego zmarłego męża. Możemy też mieć dottorę, odpowiednik e, dottore, albo kapitanę, odpowiednik kapitana. I oczywiście cały wachlarz służących, tych zamaskowanych i tych niezamaskowanych, takich jak Kolombina.
W naszych spektaklach zazwyczaj mam dwie role. Pierwsza z nich to postać zakochanej, która jest niezamaskowana. Druga to służąca. Granie bez maski jest bardzo pociągające, dlatego że daje duże możliwości wyrażania emocji i tak zwanego grania twarzą. No i zakochane mają też bardzo piękne suknie, co jest ważne dla, dla kobiet, myślę. Z kolei służąca to wyzwanie, ponieważ twarz jest zakryta, trzeba bardzo mocno skupić się na całym ciele. Jednak dla mnie jest dużo ciekawsza, dlatego że pozwala na dużo więcej od strony aktorskiej. Początkowo miałam duże kłopoty z przyzwyczajeniem się do dramatyzmu postaci zakochanej, ale z czasem myślę, że to pokonałam i już teraz mogę śmiało e, grać o każdej porze dnia i nocy. Największym komplementem, e, który otrzymałam od pani z widowni, było to, że powiedziała mi, że mnie nie poznała w obu rolach. Myślała, że to dwie różne osoby. Clue tego, co my tutaj robimy, to jest być zupełnie innym w różnych postaciach. Ta różnorodność w odgrywaniu odmiennych postaci jest fascynująca zarówno dla widzów, jak i dla nas, aktorów, którzy wcielamy się w te charaktery.
A ty pchlarzu, zmykaj! No.
A, e, e?
Uuu, no.
O! A, a, a.
Ha, ha, to tutaj, panie. Och, czujesz, panie. Chleb, wędzonka, mm, jajecznica na cebuli. O, nie żałowali cebuli. A, i jeszcze coś. Perfumy. Mm.
Brighella, a ty to wszystko czujesz.
Ha! Jasne, panie, wystarczy wziąć głęboki wdech.
A.
O,
O!
Zajmę się tym.
Tak. A więc...
O! Kici, kici.
O!
Cicho, mruczku, no.
No, o, o.
Ej. Ja. Ej, wolej!
O, hej,
Ha! Ha, ha!
e,
No dobra.
e, Trzeba się przygotować, żeby dobrze spaść,
Wypaść, panie.
wypaść.
Tak jest.
O, o, e.
No. Przed wami zwycięzca bitew, zdobywca miast, pogromca smoków i bożyszcze kobiet.
O, a.
Ha! Jest waleczny.
Jest walecznie. Brighella?
Panie.
O, to mój. <laughs> Jest walecznie.
Jest nieustraszony.
Ja.
Ha.
Nieustraszony.
I...
<laughs>
I zwycięski.
I zwycięski. O.
Eee, o, oto! Przed wa
Mi, capitano
kapitano Matamoros!
Matamoros.
No.
A kobiety?
Kobiety? Ha, panie! Nie będą mogły oderwać od ciebie oczu. Rzucą ci się na szyję, padną w ramiona, a potem do stóp.
O! O!
I będą wyciągać ręce z balkonu.
Ha, ha, ha! Ta.
A,
O, ej, ej, a, a.
A ty będziesz ich idolem.
A ja idolem, kapitano.
Capitano, zwycięzca, capitano conquistador, capitano el triunfator. Arr, a triumfo, triumfo.
Tak.
Dalej.
A cóż to za gwar? Czy to mój ukochany? Tak długo go nie widziałam. A co to za ludzie? Pierwszy raz ich widzę.
Panie, do dzieła!
Tak. Do dzieła. O, o, o. Piękna nieznajoma. Przybyłem w odpowiedzi na twój zlew miłości.
Zew, panie.
Zew miłości.
Ale ja już kocham, panie, i to z wzajemnością.
Tak, kochaj jak chcesz, pozwalam.
Ale ja ciebie wcale nie znam, panie.
Ale możesz mi poznać kiedykolwiek zechcesz. Ej, o, z każdej stronie. Uwielbiaj mnie!
Szaleńcy to czy gbury? Nie mogę na to patrzeć, zawołam kogo trzeba.
Uwielbiaj mnie! Podziwiaj mnie! E, nie ma jej. E, Brighella, gdzie ty jesteś? Brighella!
Aż tu jestem, panie!
O! E, zawołaj ją!
Ha!
O!
Ohoho! Kwiateczku nadobny, gwiazdeczko zaranna, ptaszyno niebieska, wyjrzyj ku nam, wyjrzyj jeszcze raz.
Jacyś przybysze? Ciekawy.
A?
A.
Wraca, wraca.
O! Meine Liebe! Kocham cię, ti amo, je t'aime. I te pokaż mi twoje uczucia.
O, gołąbeczko, nie bądź taka nieśmiała, wyjdź ku nam, wyjdź, wyjdź.
Wyjdź.
Bardzo chętnie. W końcu jakaś odmiana w tej codziennej nudzie, tak.
Eee, eee,
A.
Brighella, widziałeś to?
Tak, tak, panie, ale to musiało być jakieś przywidzenie, tak.
Tak, Fata Morgana.
Zbiorowa halucynacja.
O, wiesz co?
O, mam.
Zawołaj ją jeszcze raz.
A, tak. <clears throat> O, ho, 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 kwiateczku nadobny, gwiazdeczko niebieska, ptaszyno najmilsza, wyjdź ku nam na ulicę, wyjdź, wyjdź, wyjdź.
Idę, idę!
A?
Ha, ha, ha.
Idzie, idzie.
Idzie, idzie.
Jestem!
Jest.
Jest.
Pójdź w me objęcia, niecierpliwy kochanku!
Eee!
Ta! O, nie, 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 nie.
O, nie, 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 nie.
Patrzcie.
Nie, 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 nie. A! Ojej, ojej.
Ta!
Co? Co tam jest?
E, gdzie tam?
Skryć się! O!
No i nic, nic nie ma. A, a gdzie on? Gdzie mój wspaniały ukochany? Może schował się za tym pomnikiem nieznanego żołnierza? E, Nie ma. A, on pewnie chce się bawić ze mną w chowanego. Figlarza. Szukam, szukam. Raz, dwa, trzy, jak cię znajdę, to zobaczysz. Szukam, szukam.
Brighella, widziałeś to? To na pewno nie było e, przewidzenia.
To. Oj, niestety, panie, nie. Pewnych rzeczy nie da się odzobaczyć.
<laughs> Ktoś idzie.
Co?
Kryć się!
Ojej, od samego rana tylko robota i robota, aby się człowiek stąd wyrwał, gdzieś daleko pojechał. A, a gdzie jest ten sznur? Mm.
O, ładny kąsek.
Ej, Brighella! Ha!
A nie, panie, przecież ona może zawołać swoją panią, a?
Panienka dla mnie?
A dla mnie ta gąska.
A.
He?
O!
He? He? Ach, no i od samego rana tak, co? Najpierw śniadanie. Zrób śniadanie. Nakryj stół, posprzątaj stół. Tak, zmyj gary, a potem pranie. Zrób pranie, rozwieś pranie. No. A? O?
Tak. A co potem? Tak. A potem, potem to obiad jest, a potem kolacja i cały czas to samo.
A, jak ja to doskonale rozumiem.
Hmm?
Yy, te śliczne rączki, one tak się trudzą.
A.
A, ale jak one ślicznie się trudzą.
E.
A, na pewno są już bardzo zmęczone.
O.
<laughs> Już ja bym wiedział, co zrobić, żeby im ulżyć, tak.
A.
A.
Ale się wystraszyłam!
A, a, ale czego? Nie ma czego, przecież to Capitano Matamoros, ukochany twojej pani.
Co? Aha.
A, no zobacz sama. Chłop, jak malowanie. A, jakie zęby, wszystkie na miejscu, jaki wąs, a ten profil dziarski, bohaterski, ha?
Aha.
No, wołaj swoją panią.
Aha, y, moją panią. Wołam moją panią.
<laughs> No.
Pani! Pani!
A, a, a.
Brigada! Ja się!
O, a panie, ale, ale po co, po co, po co ta agresja? Przecież zaraz tu przyjdzie twoja gołąbeczka, twój kwiateczek, twoja ptaszynka. Hu. Hu.
Brighella.
O, o, wspaniali! Och, zaraz zajdę, tylko upudruję nosek. Tak dawno tutaj nikogo nie było. O,
Panie, no, to do dzieła!
Do dzieła!
Przygotować się! Ha, ha, ha. Ej, oj, oj! E, ha, ha, ha.
Ej!
O, o!
Pani już idzie.
Już idzie?
Aha.
A, idzie, idzie.
Idzie, idzie.
oto jestem.
Eee!
<laughs> Jestem.
Brighella to nie ona.
Co? E, no nie ta młoda, racja. A, ale też nie stara. Panie, do dzieła! No.
Kapitan Matmorus!
O, signora Rosaura.
Panie.
O.
Gdzie?
Aha. <laughs> Szukałem ci całe życie. Jesteś e, spełnieniem moich pragnień. Oto koniec e, mojej tułaczki. Ty jesteś moją przystanią.
Mm. Mógłbym powiedzieć ci jeszcze więcej, ale niech wystarczy. Podobasz mi się.
O.
Doskonale, zatem kiedy wyruszamy?
I gdzie?
E, co?
Co?
No jak to? No chyba nie chcesz zamieszkać w tym domu, domu mojego zmarłego męża. To już mieszka jego matka, jego córka. Dla nas to już nie ma miejsca.
I dla nas też nie.
E, dla nas?
Dla nas?
Tak! Skoro ty pragniesz mnie poślubić, to ty musisz zapewnić mi byt godny mojej osoby.
O!
I mojej też.
Och, tak. Czuję, że wszystkie moje pragnienia teraz się spełnią. Żadnemu z moich poprzednich mężów.
I to pięciu.
Tak, żadnemu się to nie udało.
Jedyne, co im się udało, to umrzeć.
Ale ty jesteś inny.
Inny niż inni.
Już to widzę, nasz wielki dom z ogrodem.
I ogrodnikiem.
I te salony z kominkami, szezlongami.
I sprzątaczki.
I garderoby pełne sukien.
I praczka.
I jadalnia, i dwie, dwie kuchnie.
Kucharka i pomywaczki.
A co roku na moje urodziny będziesz urządzał fajerwerki. Puf.
No.
Da!
Panie, panie, właśnie przypomniałem sobie, że dostaliśmy zaproszenie na krwawą i okrutną wojnę i właściwie jesteśmy już spóźnieni.
Naprawdę?
O, no, no.
Tak! Trzeba się pospieszyć.
O, no tak.
Panie wybaczą, ojczyzna wyzywa.
Wzywa, panie.
Wzywa.
No, same panie rozumią, służba nie drużba, więc tego, no... Y, y, wojenko, wojenko! Panie!
Tak!
Wojenko, wojenko!
Te fajerwerki to już była przesada.
A, mało brakowało.
O,
A gdzie mój szuszu? Idź go poszukaj. To jedyne kochane stworzenie, które, które mnie kocha. Och, no jak to traktujesz? To maleństwo jest delikatne i... Zrób coś z nim. No nie wiem, wypierz go czy jak.
A.